Mamo, ten debil się skleił. Dżanetka, jest ósma rano, sobota. Ty jakimś dialektem do mnie mówisz? Janusz, mój głupi brat, a twój syn przykleił sobie ręce do policzków, siedzi i wyje. Jezu, Dżaneta! Skąd ty miałeś ten klej? Co to za klej?
To Dżaneta!
Co ja? Grzebałeś mi w szufladzie! Boli cię? Piecze?
Nie!
To czemu tak płaczesz?
Bo nie mogę wziąć lizaczka!
Dżanetka, daj mu lizaka, ja muszę pomyśleć. Masz. Dobrze, że się bez tego pogotowia obeszło. Cześć, mamo. Obiad dzisiaj będzie z opóźnieniem, bo my tu mieliśmy dzisiaj mały...
No widzę właśnie i czuję. Ty masz jakieś problemy, córcia? To przez tego Staszka. Puh. Dziecko nawet boisz?
Mamo, Brajanusz się skleił i musiałam rozpuścić alkoholem.
Niespójne historie, nerwowe zachowanie, niezadbany dom, w piżamie o czternastej. My sobie porozmawiamy, córcia, jak ty wytrzeźwiejesz.